Wiem, wiem, nagrywam. Dobra, mam. Tutaj zminimalizować. Słuchajcie, jadę, jestem w trasie sobie, tak jak mówiłem, kurde, jak już raz rower ruszyłem, to już go po prostu zajeżdżę, nie? Ale na wstępie chciałem pozdrowić Romka, Magdę, Damiana i Aleksa, nie? Pamiętajcie, że w październiku się widzimy. Aleks mnie na pewno nie pamięta, Damian nie pamięta mnie, może w ogóle troszkę, może jednak pamięta mnie, a może mnie jednak nie pamięta, no. Dobra, na pewno mnie nie pamięta, bo ostatni raz się widziałem, jak Damian miał 3 lata? A 3 lata, to nieważne, nieistotne. Dobra, słuchajcie, wybieram się teraz na rowerku, żeby się trochę spocić. Wybieram się w teren, gdzie jest jakieś jeziorko. Co ja tu narobiłem? A nic nie narobiłem. A, wchodzę na mapy. Ogólnie temperatura jest teraz, powiem wam zaraz jaka. 26 stopni? Nie, niemożliwe, to trzeba chyba zaktualizować. Jasne, że trzeba. O, widać? 34 stopnie. Jest w tej chwili. Jest ciepło, no na szklarni byłoby... Jezu, jutro to... Nie, jutro? Jutro chyba będzie trochę mniej. 33. <laughs> No dobra, zaraz ruszam, czekajcie, bo miałem żeby tą mapkę zobaczyć. Tu jest takie o, widzicie takie placyki jeziorne, to jest niedaleko mnie. Jeszcze nigdy tam nie trafiłem, niby tam jest rezerwat przyrody, mam nadzieję, że tam można wjechać. I mam zamiar tam dojechać dzisiaj, nie? Żeby zobaczyć wodę taką słodką. I mnie chyba dobrze słychać teraz, nie to co poprzednio była, kicha normalnie z kaszanką. A teraz się wyłączam i jadę dalej. Tu jest baza wojskowa jakaś i pewno nie mogę nagrywać, nie? Mam nadzieję, że mnie gdzieś nie ścigną. Ale może nie wiedzą, że ja mam kamerkę. Chyba wiedzą. No jest, lotnisko wojskowe.
Jestem w pobliżu Heibergen. No zobaczymy, czy... Halo, tu jestem, Mietku. Zapomniałem. Dobra, wchodzimy. Co jest? Się telefon zgrzał? Gdzie my tu jesteśmy? Cicho. Aha. Czyli musiałbym gdzieś zawrócić. Tu jestem w Heibergen, widzicie? No. Czyli gdzieś myślę, że 5 km za mną. Spierdzieliłem sprawę. Dobra, cicho. Przecież nie jest głośno, to czego ja mówię cicho. Nie mogę się... Bo już mnie komar zżarł normalnie. Paszą. Dobra. Jestem tu. Heibergen. Tu bym musiał zawrócić chyba, no. Powiem, że nie mam orientacji w terenie, jak to ma wyglądać, ale to z tego wynika, że muszę pojechać tam. Ja wiem gdzie. Zobaczymy zaraz, jak to mapka pokaże. Chwilowo się rozłączam. No tu jest taki plac zabaw, już kiedyś miałem okazję na nim być. Palce normalnie są zrobione do skakania. Skatepark. <laughs> Fajny, nie? Ale sobie dzieciaki mogą pośmiać trochę. I takie rzeczy się właśnie dzieją w Holandii. Mała miejscowość, a jedzie się zaczepić. Naprawdę to jest malutka miejscowość. Ale grzeje, powiem wam, się zacząłem pocić. Drugi raz już dzisiaj. A teraz krótka przejażdżka przez miasteczko holenderskie kolejne. Ścisłe centrum.
I właśnie z centrum wyjeżdżam. <laughs> Ale oczywiście tam widzieliście ogródek, nie wiem, piwny czy jakiś tam. Na zewnątrz można sobie usiąść spokojnie. I teraz szukamy tego jeziorka. Teraz gdzieś stanę. No chyba coś czuję, że jestem na dobrej drodze. Się to, czego się najbardziej obawiałem, flaka złapałem. Ja pierdolę. A jestem jakieś 7 km od chaty. Świetnie, co? Zaraz zobaczę, mam zestaw naprawczy, nie wiem, czy on zadziała w ogóle. Ale popróbujemy. Nie wiem, czy on w ogóle sprawny jeszcze jest. Otwieraj rzecz się. No. Dobra. Gdzieś tam stanę i kurde w cieniu i zrobię to. Świetnie. Po prostu świetnie. No tak wygląda moja jazda rowerem teraz. <laughs> Proszę bardzo. No. Na flaczku. Zajebiście po prostu, no. Ale niby 40 minut i będę na miejscu. Niby. A się strzaskam dzisiaj, a się spocę. 34 stopnie i kurczę, trzeba się wędrować. Ale to dla mnie przyzwyczajony do temperatur. Po prostu zajebiście teraz wędrować, nie? No jeszcze mi zostało 4 km, już trochę przeszedłem. Kurwa, no człowiek jest głupi, nie? Głupi jest, jak nie wiem co. Czy ten rower nie był jeżdżony przez jakiś rok i te opony po prostu sparciały, nie? No. Zestaw naprawczy, jak go użyłem, to on się nadaje do wyrzucenia, a nie do użycia. A wymienię sobie, znaczy sobie nie, idę do warsztatu, kurwa, sam takie rzeczy się nie bawię. 30 euro mnie to będzie kosztowało wymiana, nowe, żeby nowe opony były włożone i nowe dętki, no. Dobra, no co. Heja! Przestraszył!
No, jestem już u mnie, ale żyję, daję radę. Muszę zwolnić do 50 km na godzinę, bo trochę przesadzam z tym tempem chodzenia. No, a źle nie było. Myślałem, że będzie gorzej.